Ogród Marzeń, witamy serdecznie. Mąż kopie mi dołek pod bardzo piękny krzew. Krzew bardzo rzadko spotykany w polskich ogrodach. Można powiedzieć trochę nowość. To jest Loropetalum chińskie, odmiana Black Pearl, a polska nazwa frędzelnik. Dlaczego frędzelnik? No dlatego, że jego ciemnoróżowe, czerwone kwiaty przypominają frędzelki i bardzo przypominają kwiaty oczarów. Natomiast ciekawostką tego krzewu jest to, że ma zimozielone liście. Są to liście, które przez cały rok są ozdobą tego krzewu. Są one, można powiedzieć, jakie? Ciemnobordowe, ale w słońcu są czarne.
Ciemnobrązowe, ale w słońcu wygląda...
W słońcu po prostu są czarne liście. Jeśli krzew urośnie, a osiąga swój taki wzrost 1,5 metra, no to będzie bardzo ciekawy. I kolejna ciekawostka tego krzewu jest taka, że według różnych źródeł kwitnie od lutego do listopada, według innych od marca do października. My tutaj będziemy go obserwować, jak on będzie się czuł w naszym ogrodzie. Jest to krzew, który dosyć dobrze radzi sobie z mrozem, ale jednak nie jest w pełni odporny, ponieważ wytrzymuje spadki temperatury do minus 12 stopni. Lubi ziemię kwaśną, lubi ziemię wilgotną. Kwiaty podobno pachną słodko. Nie wiem, ja nie czuję, ja czuję po prostu ogólnie zapach rośliny, ale jakoś tak kwiatów specyficznie zapachu nie wyczuwam, chociaż mam bardzo dobry węch. Jeszcze kolejna ciekawostka. Kwiaty Loropetalum chińskiego, czyli frędzelnika, są miododajne. To bardzo ważne, bo gdy przychodzi zima, czy ta wczesna zima, czy późna jesień, jest ciepło, więc jest pełno owadów, tak jak dzisiaj. Osy latają z każdej strony, są bardzo dokuczliwe, więc potrzebują stołówki, więc frędzelnik powinien im to wszystko dać.
Ale skoro kwitnie od lutego, to i na wczesną wiosnę pszczoły się załapią.
No pewnie tak, pewnie tak. Także no zobaczymy, będziemy go obserwować. Być może kwitnie właśnie długo, ale ma jakieś przerwy, który też kwitnie od listopada do wiosny. Czasem zdarza się, że nawet gdy są silne mrozy, kwitnie cały czas, a czasem właśnie gdy jest ciepło, kwitnie z przerwami. Będziemy go obserwować. Na razie proszę o dołek piękny.
Wystarczy takie kółko?
Kółko tak, kółko tak. Jak będę miała krokusy, to tak sobie pomyślałam, że mu dosadzę do towarzystwa jakie krokusy białe. Myślę, że białe będą się pięknie prezentowały właśnie z tymi prawie czarnymi liśćmi, bo tak jak teraz patrzę, to naprawdę liście są czarne.
No koniecznie, tak.
Gdy patrzę z tej strony, no to mogę powiedzieć, że widzę liście bordowe. Troszeczkę zmizerniał, bo nie podlaliśmy go, no ale teraz go tutaj podlałam. Jeszcze oczywiście pełno wiadro tutaj wody dostanie. No jestem szalenie ciekawa, bardzo lubię takie nietypowe rośliny w ogrodzie, a mamy ich całkiem sporo i radzą sobie świetnie.
Wystarczy?
Nasze zimy znoszą. Trzeba go na zimę ściółkować, no i pierwsza zima będzie musiał pewnie być otoczony jakimś delikatnym płaszczem, przynajmniej tak od spodu, żeby mógł tutaj jakoś przezimować. Można powiedzieć taki rarytas.
Tak, no piękny, przepiękny.
Śliczne, no ja tutaj zaraz pokażę z bliska, ponieważ te frędzelki są naprawdę śliczne. Są takie, jakby ktoś naciął czerwonej czy ciemnoróżowej bibułki i tak sobie zwisają, prawda?
Właściwie tak, właściwie tak.
No nie czuję tego słodkiego zapachu. Czuję różne zapachy, czuję, tutaj wdycham, być może to, nie wiem, jak postoi trochę na słońcu, to może wtedy jakoś tak,
Być może po podróży troszkę zmarniał.
może, ale jakiś zapach daje się wyczuć. No ale zobaczymy. Już jest dołek, dobra.
Jest? Jest, ja też jestem gotowy już.
Poczekaj, ja tutaj mam rękawiczki, to ja sobie bardziej z tym poradzę. Myślę, teraz trzeba go jakoś delikatnie wybić. On wychodzi. Zobaczymy, jak on jest ukorzeniony. <laughs> No ma, korzenie ma.
Chyba dobrze.
Mam nadzieję, że się przyjmie. Tak trudno powiedzieć, bo wszystko jest takie czarne, że nie wiem, co jest korzeń, a co jest...
Nie za głęboka dziura?
Poczekaj, poczekaj, najpierw woda. Najpierw damy mu dużo wody, niech sobie ona wsiąknie, bo on po podróży trochę tutaj ucierpiał. Więc zrobimy mu taką kąpiel.
Chyba za głęboka dziura jest.
Poczekaj, poczekaj. Może nie za głęboka. To ja go podniosę, niech ta woda wsiąknie. A może troszeczkę.
No ciężko było wyczuć przecież. O teraz spróbuj.
O, teraz widać, że ma korzenie. No, teraz lepiej.
A teraz, o, teraz lepiej.
No to możemy go już zasypywać delikatnie. Mam tutaj właśnie, kosiliśmy trawkę, więc mam trawę. I tą trawę tutaj zrobimy mu jako ściółkę, a przyniosę jeszcze igliwie. Mamy dużo sosny, więc myślę, że to wszystko zostanie wykorzystane. Ściółki na pewno dostanie bardzo dużo, ponieważ jest piękna pogoda i nie wiadomo, co będzie nocą. Należy się spodziewać, że może być na minusie. No trzeba będzie przynieść trochę ziemi kompostowej, bo wydaje mi się, że jest tutaj teraz mało, ponieważ skoro...
Ja no, darninę wziąłem po prostu.
Wiesz co?
Nie.
Jest ziemia kompostowa tutaj z tej strony, weź łopatę, tutaj od szklarni szklanej, tam gdzie jest porzeczka. Tak wygląda Loropetalum chińskie Black Pearl. Bardzo piękna, bardzo ciekawa odmiana, czyli nasz uroczy frędzelnik.
I te frędzelki poruszane wiatrem tak delikatnie się ruszają. Bardzo piękny krzew, bardzo byśmy chcieli, żeby nam tutaj urósł, żeby się nam udała uprawa z nim i żeby jemu spodobał się nasz ogród, bo jest naprawdę nietypowy. Jeśli potwierdzi się kwitnienie kwiatów, no to będzie coś niesamowitego. Chyba będzie to najdłużej kwitnący krzew w naszym ogrodzie. Najdłużej na razie krzewem kwitnącym chyba jest pięciornik krzewiasty, bo on kwitnie od maja i jeszcze wciąż kwitnie. Odmiana o żółtych kwiatach. O, z tej strony pokażę. Z tej strony frędzelnik wygląda na taki, który ma liście czarne. Sama ciekawostka, że te liście właśnie takie czarno-bordowe będą przez cały rok, no to też jest po prostu piękne, coś pięknego.
Równo tak zrobić?
O, tak, dobrze, dobrze.
A tu? Tu dziura.
Tutaj też, z każdej strony, z każdej.
Chyba za dużo, a to nic, to się odniesie.
To nie jest za dużo, nie jest za dużo, jeszcze trzeba będzie, jest w sam raz, ja tutaj, o, wysyp wszystko.
Wszystko?
Wszystko, wszystko. To wejdzie, wejdzie, bo derninę przecież wzięliśmy.
Ojej. Aha, ale za chwilę to usiądzie przecież.
No oczywiście.
Przecież to jest lekko. No tak. A może bym mu dał tą szklarenkę taką, co zrobiłem?
I zastanowimy się. Na razie tutaj ściółkę, na razie szklarenkę jeszcze nie. Zobaczymy, możemy. Potem się nie wiem, przyzwyczai się, nie mam pojęcia, zobaczymy.
No wiesz, na pierwszy rok, nie?
Sama nie wiem.
Jest, jeszcze jest.
Na razie ściółkę daj. O, to wysyp wszystko, bo już skoro jest. To nie mam pojęcia. Zobaczymy.
Aha, i tak chcesz mu zrobić.
No tak, no trzeba mu tutaj dać koło korzeni grubo.
Już jest ładny w tym zielonym.
No, też mu będzie ładnie.
<laughs> Tu jest.
Trochę się odsuń, pokaż, bo... O. Może nieco przesadziłam z grubością, ale trzeba mu tutaj pomóc. No skoro ma rosnąć w ogrodzie, więc musimy się tutaj o niego postarać. Za chwilę jeszcze przyniosę igliwie. No wygląda ślicznie. Jak urośnie taki na 1,5 metra szerokości, wysokości, ponieważ w Japonii oczywiście rośnie wyższy, ale w Polsce tak nie urośnie, więc będzie ładny. Przyniosłam igły sosny i jeszcze tutaj zostanie nimi obłożony.
No, wygląda teraz tak. O, bardzo ładnie. Myślę, że może spodoba mu się tutaj miejsce w ogrodzie. Wybraliśmy tutaj, dlaczego? Dlatego, że akurat na wprost widać właśnie bramę i będzie go pięknie widać, gdy urośnie i będzie taki ozdobny przez cały rok. A my życzymy miłego dnia. Do zobaczenia.